Chcemy Wam pokazać, jak to wygląda od środka oraz pokażemy Wam wymianę uszczelniaczy bez potrzeby ściągania głowic. Siema, witamy w nowym odcinku V osiem Customs. Wracamy do tematu B M W sześć E sześć trzy, w której wytargaliśmy silnik na wierzch. Mamy silnik na wierzchu. Dokopaliśmy się do rozrządu, wyjęliśmy wał. Chcemy Wam pokazać, jak to wygląda od środka oraz pokażemy Wam wymianę uszczelniaczy bez potrzeby ściągania głowic. Jesteśmy na etapie robienia już w sumie drugiej głowicy.
Druga to już za połową drugiej. <laughs>
Za połową drugiej głowicy.
Tak, już tam już wymienione, nie?
O, jest.
No, najprzyjemniejsza część zabawy. Zapiąć to.
Ale jak widać, głowice są spięte razem z blokiem, wymieniamy bez. Zostaje się w sumie jeszcze do wymiany raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem jeszcze uszczelniaczy do wymiany. Bez potrzeby ściągania głowicy. Yy, na samochodzie byś nie zrobił tego, nie?
No, nie potrzeba. Nie, nie w tym silniku.
Więc
Coś. Chociaż dobra, sące jeszcze może, może, nie? Ale wydechy.
nie, to nie byłoby dojścia. W każdym razie, no, wtedy ten pomiar kompresji, który był zaniżony, to wyszło na to, że to była sprężynka, która spadła, więc nie ma takiej potrzeby, aby ściągać głowicę, więc tego nie robimy, więc wymieniamy uszczelniacze bez ściągania głowic. Mamy tutaj wszystko zdjęte, rozbebeszone. Wał też mamy już wyciągnięty. Yy, panewki główne, no, nadają się też do wymiany raczej.
Najlepsze jest to w smoku, nie?
O, właśnie. Co, co, co to mamy tutaj?
Sitko.
To jest jakiś silikon.
Silikon. Silikon. Ale to wszędzie było pełno silikonu, nie? No nie wspomnę o tym, że nawet jest ten, y, magistrala olejowa od góry w głowicy tutaj tej, tej głowicy była upajtolona silikonem. Ktoś montował to.
O, widać. Mhm.
Tu, tu, troszeczkę.
To mu się ujebało trochę to. Mało tego, tutaj do uszczelki, uszczelka miski, tutaj mamy już wszystko pomyte oczywiście.
Ta, o, tu już taka miska to był...
Wszystko to jest już akurat wymyte, bo wiadomo, że
Miska. Miska jest tutaj.
wiadomo, że nie założymy brudnych, że tak powiem, części z powrotem, ale mała miska olejowa.
Tutaj jest mała miska.
Ona była wklejona na silikon, nie było nawet uszczelki chyba przy tym, tylko silikon.
Tylko silikon był. Nie było żadnej uszczelki, no.
A seryjnie oczywiście idzie uszczelka.
Tak.
Już młody poczyścił. Tutaj te, to też było wklejone na silikon, tego nie mógł oderwać w ogóle czujnika, nie? Położyłem mu olej.
Tak?
Nie mógł oderwać go.
A przychodzi uszczelka.
Ten.
O, to jest uszczelka, która wchodzi właśnie na miskę.
Ale wiesz, szkoda stu złotych, nie?
Oczywiście tej wersji nie było, tej uszczelki. W wersji V osiem Customs oczywiście uszczelka będzie.
Szkoda stu złotych.
Jest komplet oczywiście wszystkich części. Jak zawsze górna półka, łącznie z tym, że są jakieś takie niektóre elementy, które kładziemy z oryginału. A poza tym to raczej wszystko, że tak powiem, górna koła Victor Reinz, Febi
I oryginał.
i oryginał, nie ma lipy.
No i hepu, nie?
No i płyn chłodniczy jak zawsze oczywiście z górnej półki Hepu.
Hepu i pompa wody też idzie hepu.
O, pompa wody też jest Hepu.
A pompa wody wymieniamy, bo... Yy, to będzie widać. Komuś się pasek zerwał.
Tak, i nie wiadomo ile
I mu się nie chciało, nie chciało mu się wyciągać resztek, ale tędy jak yy, była pompa ustawiona, to już było widać rdzę z płynu, także to już pompa długo nie pociągnie, nie?
nie wiadomo ile to pochodzi. Mhm. Więc bez sensu byłoby zostawić starą pompę, umówmy się, przy tym serwisie to nie jest jakiś koszt wielki. Tu jest wanna zajebista, która też, tak, idzie też oczywiście ta nowa wanna.
Standardowe głupie rozwiązanie B M W te wanny, nie? Po co uszczelkę wymienić? Nowa wanna i tutaj nowa, super klasyczna rurka, nie?
Tak, i to jest klasyka, ta rurka to jest właśnie klasyka.
Ona pada tutaj na tym uszczelnieniu. Tu to uszczelnienie pada i przez to tędy, bo jest otwór w płycie i tędy leje się płyn. Tą dziurką. Przelewa płyn i tu. A nie, bo tu jest zaślep, tu jest ten śruba idzie. Także no tak sobie to wykombinowali.
Więc oczywiście słynna rurka też idzie do wymiany. No i dalej rozrząd. Mamy tutaj rozrząd, który wykopaliśmy. Oczywiście któraś płoza już była w kawałkach.
Ta się rozpadła. Ta już się poza rozpadła sama. Niby nie jest poprzecierane jakoś tak mocno.
Ale temperatura i wiek po prostu zrobiło swoje. Tutaj jest, nie ma kawałka płozy.
O tak, tu odpadł kawałek płozy.
O.
Fajne rozwiązanie jest, nie? Napinacz jest z kulką na końcu. I kulka sobie, i kulka po tym chodzi, nie? Kurwa wymyślają. Już nie mają czego wymyślać, nie?
Oczywiście standardowo jak jest wymieniony rozrząd, jest...
Zmieniamy jeszcze koło łańcuchów, bo ono...
Tutaj nie będzie widać na zdjęciu pewnie.
Nie, widać ładnie, zajebiście widać, jak jest powycierany łańcuch.
No.
Widać takie, takie, takie kreseczki są małe.
Tutaj, nie?
Mhm.
Tu, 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 tu.
Tak, widać, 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 widać.
No.
O. To jest właśnie powycierany łańcuch, więc koło oczywiście też dajemy, koło idzie z oryginału.
Wycieramy łańcuch.
Zresztą nawet nie wiem, czy jest zamiennik jakiś dostępny.
Nie wiem. Chyba nie. Co takiego czegoś to nie wiem, czy bym kupił to z zamiennika.
Nie ma chyba, nie? To jest, jakby nie patrzeć, dosyć istotny bardzo element.
Łańcuszki porównajmy.
Łańcuch też jest wyciągnięty.
Ułóżmy je równo, żeby później nie było.
No, też się wyciągnął trochę już łańcuch, też się nadaje do wymiany.
No.
Zresztą chyba na poprzednim filmie nie wiem, czy było widać, czy on latał luźno, czy nie było widać.
Nie wiem. Ale mamy piękny ślad, gdzie latał luźno łańcuch.
O właśnie.
Dopiero zauważone po umyciu, nie? Tu jest świeży ślad. Tu i tu jest świeży ślad szlifowania, nie?
Odbił się na pewno tutaj łańcuch, mało tego.
Cały rozrząd był przestawiony, nie?
Eee, rozrząd był przestawiony, bo my tutaj już mamy pozdejmowane wałki, a rozrząd był przestawiony, ponieważ blokad nie szło założyć i był dosyć sporo w sumie przestawiony ten rozrząd.
Przestawiony był rozrząd. No.
Więc fura jak najbardziej no, mogła nie mieć mocy, mało tego.
Sporo. To wiesz, on sobie nadrabiał wanosami, nie? Bo on każdy wałek mógł przestawić i on sobie to nadrabiał wanosami.
Ale no na pewno to nie miało takiej mocy, jak, jak, jak mieć powinno.
Nie miał pełnej mocy, nie? A właściciel informował, że, że nie idzie tak, jak powinno iść, tak jak kiedyś szło, nie?
Yy, dokładnie. Więc no tutaj na pewno rozrząd do wymiany. Fura ma najechane, nie wiem, trzy stówki chyba z hakiem, z tego co kojarzę. Więc no.
Ale zobacz, jak na ten przebieg, ten silnik naprawdę jest ładny w środku, nie?
No. Nie ma jakichś takich nagarów, tak jak zazwyczaj są.
Miejscami no jest, tak? Tak jak tutaj, no ale to jest... Ile tego jest, tak?
W tym silniku dobra płukanka zrobiłaby dobrą robotę. Nie bałbym się w ogóle jej zastosować.
Tak.
Mało tego, co drugą wymianę oleju ja bym polecał w takim silniku ogólnie stosować płukankę, bo nie ma w nim tutaj jakichś takich wielkich nagarów, które by się odkleiły, które mogłyby potem spaść na, jakby na to do miski olejowej, zatkać smok olejowy, wpaść do pompy, rozpierdolić pompę, a jak rozpierdolona pompa, to rozpierdolony cały silnik. Pompę też rozebraliśmy olejową. Pompa olejowa też jest w bardzo ładnym stanie, nie ma potrzeby jej wymiany, więc,
Nie, nie ma, nie ma luzu, tam jest... Znaczy te luzy, które są, są, są jeszcze... Jeszcze dużo brakuje do normy, nie? Znaczy w sensie do maksymalnego, maksymalnego luzu.
więc, więc kończymy dalej wymieniać te uszczelniacze zaworowe. Znaczy w sumie to Roman kończy dalej wymieniać uszczelniacze zaworowe. Składamy silnik.
O, to co ci mówiłem, że gdzieś się opiłkuje, nie? Gdzieś się przyciera. Łoże się przyciera.
Ślad na łożu, nie?
Mhm.
Z drugiej strony też tak było, ale tu brałem i czyściłem te kanały olejowe, nie?
Mhm.
No trochę tam tamtym było syfu i też był delikatny ślad takiego przytarcia, nie?
Jak jest zatkany kanał olejowy, no to wiadomo, nie ma smarowania, wtedy może się opiłkować. Więc tym bardziej takie płukanki są zalecane.
Raz na jakiś czas dobrze mu zrobić.
Składamy silnik i na pewno wrócimy do tego tematu. Jak już będzie silnik poskładany, będziemy go montować. Na pewno się jeszcze przejedziemy tym samochodem. Do następnego. To teraz jeszcze szybka pokazówka, jak się robi bez rozpinania głowicy od bloku. Zdjęte zabezpieczenie. Poszło. Oczywiście jak silnik jest wyciągnięty, mamy tą wygodę, że autorski pomysł na zabezpieczenie zaworu, aby nie spadł, ponieważ mamy wyciągnięty wał i nie możemy podać powietrza.
No bo nie mamy... Bo nie mamy wału.
Wyciągamy stare,
I stary do pojemniczka z innymi.
starymi, trochę oliwki,
Ale zakopci na dzień dobry. Pierwszy odpał to będzie chmura.
osadzenie,
Trzeba pomóc.
lekkie dobicie, aby dobrze przylegał.
Fajnie, fajnie start. No to i tak jest plus taki, że on jest z kołnierzem, także go i tak, tak sprężyna dociśnie.
I teraz ta sama czynność, która była przy rozpinaniu w drugą stronę, czyli zapinanie.
Gorsza.
Ta, ta gorsza część.
Mhm.
Jak doktor.
Kurwa, gdzieś już to słyszałem, nie? <laughs> Gdzieś od kogoś już to słyszałem.
Bo to jak doktor.
Tak. Ginekolog, tylko kurwa ręce zimne. A miały być kurwa ciepłe.
Jest. Sprawdzenie jest. I po temacie. Ile to trzeba rozpierdolić silnika, żeby wymienić same uszczelniacze zaworowe? Na razie.